Szanowni Państwo, witam wszystkich bardzo gorąco, a w sposób szczególny witam młodzież, która w dniu dzisiejszym jest tutaj razem z nami z bardzo ważnego powodu. Otóż, drodzy Państwo, niedawno w naszym mieście bardzo uroczyście obchodzone było święto stulecia Państwowego PCK, Polskiego Czerwonego Krzyża, i była to okazja do podziękowań, do życzeń, do tego, by głównie pokłonić się honorowym krwiodawcom. Pan starosta zaprosił dzisiaj młodzież trzech szkół ponadpodstawowych, ponadgimnazjalnych, w których funkcjonują koła honorowych krwiodawców, a młodzież tam zrzeszona w sposób wyjątkowy aktywnie bierze udział w takich akcjach i taką właśnie młodzież chcielibyśmy dzisiaj przed sesją wyróżnić. Bardzo proszę pracownika merytorycznego o odczytanie listy uczniów, których zaprosiliśmy na dzisiejsze święto. Najpierw odczytamy tą listę uczniów, następnie zaprosimy Państwa na środek. Wcześniej zostanie odczytana treść przygotowanego listu. Bardzo proszę.
Pierwsze Liceum Ogólnokształcące, opiekun pani Dorota Chruścielewska-Chojnacka. Uczniowie Klaudia Wojciechowska, Anna Mazur, Katarzyna Szkuta, Adrianna Szewczyk, Jan Porczyk, Dawid Proc, Mateusz Hutek, Konrad Szymański, Maciej Dworak i Filip Miko. Drugie Liceum Ogólnokształcące, opiekun pan Krzysztof Ćwiek. Uczniowie Robert Krakowiak, Karolina Buchholz, Paweł Śmigiel. I Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych nr 3, opiekun pani Beata Burzyńska, uczniowie Piotr Badowski, Sebastian Golewski, Amadeusz Koch, Kacper Kuląb, Jakub Matysiak, Bartłomiej Piasecki i Kamil Pisarski. Poproszę wszystkich Państwa na środek. Zapraszam również Panią Przewodniczącą, Panów Wiceprzewodniczących oraz Zarząd Powiatu do wręczenia upominków i listów gratulacyjnych.
Opiekunów także serdecznie zapraszam. Bardzo proszę, jest dużo miejsca, zapraszam.
Gdybyście tylko Państwo byli uprzejmi stanąć szkołami, bo tak mamy przygotowane podziękowania. Prawdziwie wielki człowiek jest skromny. Proszę zobaczyć, z jakim trudem dopraszamy młodzież na środek. Bardzo proszę. Drodzy Państwo, zanim wręczymy podziękowania, zechciejcie Państwo wysłuchać treści, która jest tożsama, a ja pozwolę sobie odczytać taką treść, która jest przygotowana dla Anny Mazur, uczennicy pierwszego liceum ogólnokształcącego w Tomaszowie Mazowieckim. Miarą Twojego człowieczeństwa jest wielkość Twojej troski o drugiego człowieka, napisał ksiądz Mieczysław Maliński. Z okazji jubileuszu stulecia Polskiego Czerwonego Krzyża w imieniu władz powiatu tomaszowskiego przekazujemy najserdeczniejsze gratulacje i słowa uznania za działalność na rzecz honorowego krwiodawstwa. Polski Czerwony Krzyż jest najstarszą organizacją humanitarną w naszym kraju. Podstawową misją PCK jest zapobieganie i łagodzenie cierpienia ludzkiego oraz ochrona ludzkiej godności wszędzie dla wszystkich. Stulecie to piękny jubileusz, który skłania do refleksji na temat wartości ludzkiej solidarności, empatii i chęci pomocy. W dniu dzisiejszym pragniemy jednak szczególnie docenić propagowanie idei honorowego krwiodawstwa pośród społeczności uczniowskiej. Działalność w zakresie honorowego krwiodawstwa jest odpowiedzią na potrzeby społeczne, a zapotrzebowanie na dobro nigdy się nie przeterminuje. Krwiodawcy dają cząstkę siebie będącemu w potrzebie człowiekowi, a przecież nic to nie kosztuje. Taka postawa pozwala zachować wiarę w człowieka. Szczególnie cieszy nas, że przedstawiciele młodego pokolenia tak pięknie realizują ideę krwiodawstwa. Możecie być dumni z siebie, że w tym pędzącym i zorientowanym na jednostkę świecie potraficie wykazać się ofiarnością stanowiącą dla rówieśników przykład do naśladowania. Życzymy poczucia dobrze wypełnionego obowiązku miłości bliźniego. Gratulujemy dotychczasowych osiągnięć i życzymy dalszych sukcesów na niwie krwiodawstwa. Szczęść Boże, podpisał starosta tomaszowski Mariusz Węgrzynowski oraz przewodnicząca Rady Powiatu Wacława Bąk.
Czemu tak? Gdzie Lesiek? Nie wiem.
Mówisz o wychowawcy czy
Wyluzowany. Nie. Jeszcze nasz kochany Mirosław. Olewacz.
Nie dzwonił, bo ja się na ciebie obraziłem.
Co będzie z tobą na tym terenie? Nie wie pani?
Ja dostanę dofinansowanie z Unii, a wy nie.
Zobacz, jak to gmina Warta zagospodarowała jeziorko. Że port to jest gmina. To może umowy podpisali dzierżawą, prowadzenie.
Ona
Trochę zysku było, ale żeby się
Ona gadała i
Poważnie? Nie, no, słuchaj, moje podejście jest tylko
Będziemy się, wiesz co, no ja rozumiem, ale to jest co innego, jak my idziemy w taką stronę, kurwa, żeby
Klatkę
to była Elka. To jest co innego. Oli.
Jest przeciwnik. Nie
No ale to Elka. No tak jakbyś miał kurwa pretensje do mnie o dostanie
Do tamtego roku chyba
Ale to 20 to nie jest jakieś kurwa wielkie wydarzenie.
Nie ma. Dobrze, no jak się na
Ale u nas
No.